Rzuty, rzuty. Ponownie rzuty. No, poprzeszło dwóch ponad, chyba około dwóch tygodni ponad może. Bez, bez rezultatów. No wreszcie coś chyba podniosę, zauważyłem. Jak zwykle jeszcze mam sezon łosiowy, jeszcze nie zacząłem za jeleniem. Już moim zdaniem to za wcześnie u nas. No i tak mówię, teraz wybrałem się po pracy. No i po drodze zauważyłem dwa łosie. Jeden jeszcze miał takiego widlaczka z jednej strony, z drugiej strony rzucił. No i z, obok jego stał albo brat, albo siostra, albo tata bez poroży. No i tu się wybrałem. Yy, a, one tak widać, że one szły od strony modniaczków, nie? No i tak się skierowałem do tych modniaczków i teraz tak idąc wzdłuż płotu, proszę bardzo, co zauważyłem. Chyba będzie szóstaczek, tak mi się zdaje. No nie, ale cierpliwość popłaca. A miałem takie czucie, że w tym miejscu coś znajdę. Właśnie w, w tym lesie. Syn mówi, że Szymon powiedział, żebym się gdzie indziej udał, ale coś miałem, mówię, takie przeczucie i przeczucie mnie nie zgubiło. No, teraz muszę się jakoś tam dostać i wydostać te poroże. Dobra, na razie to wszystko. Zaraz, jak się mówię, przejdę przez płot, podniosę, to zobaczyć, co to jest. Witam ponownie. Przedostałem się przez płot. No i to chwila teraz podniesienia będzie. Co to będzie? No coś... Coś, a nie, widlaczek. Będzie. Nie, szóstaczek jednak. Jednak szóstaczek. Ładna rosocha. Fajnie. Jak na ten, ten raz tutaj. To w miarę fajny, fajny zrzucik. No nie wiem, może około dwóch kilo, nie więcej. Ma. No wreszcie. Tyle chodzenia. <laughs> No i dało efekt. Cierpliwość popłaca jednak faktycznie. No, jest moja, która? W tym roku? Ósma. Ósma rosocha. Ósmy rzucik. Znaczy może nie rosocha, ale ósmy rzut z łosia. Piękno, róża duża. Fajnie. Fajnie, fajnie. Cieszy mnie to. No może z dwa kilo ma. Wczoraj spotkaliśmy, znaczy nie ja, tylko Szymon spotkał gościa, który też znalazł właśnie w tych okolicach szóstaka. Może to od niego jest. Ten sam rzut, od tego samego łosia. Później porównamy może zdjęcie, może przyślę, bo się wymienił syn właśnie z Szymon z tym, z telefonami może. Zobaczymy, sparujemy.
No i to na to chwilę obecną na razie. Zobaczę, może jeszcze znajdę tego widlaczka, albo jeszcze, może, może jeszcze do pary, może jeszcze inny łoś był. No i to wszystko na razie. Tropy o tych jeleni, jak zauważyłem, że jelenie są. A, filmik wczoraj fajny ten zrobił Szymon, akurat wstał i ktoś chyba spłoszył jelenie i nadbiegły prosto na niego. <laughs> Się spłoszyły dwa, pierwsze były piękne jelenie, miały fajne poroża, następne to już takie trochę mniejsze. Dołączę do tego filmiku właśnie tamten filmik, sobie życie. No na razie daszbur. Rzuty, rzuty, znowu rzuty. <clears throat> Jak widzicie, pada śnieg. Uff, nieprzyjemna pogoda, taka zgniła. No i co? Dzisiaj chyba mam dzień konia. Już jeden zrzut znaleziony. No i szedłem tutaj taką przestrzeń. Tam jest drzewo spałowane. Tu widać łosie <clears throat> leżały sobie, odpoczywały. No i tutaj tak patrząc na lewą stronę wyłoniły mi się takie tutaj, znaczy wyłonił się taki widoczek. <clears throat> I teraz tak, albo jest para, ale chyba to nie jest para. To jest rzut chyba łosia pod śniegiem. Nie, to na pewno nie jest. Nie, może i para. Może i para od tego, co znalazłem dzisiaj. A nie, nie, nie jest podobne. Nie. To jeszcze od innego łosia. Nie. A może? Nie, to jest mniejszy. Świeżutki. Świeżutki rzucik. No, tak podejrzewam, że dwa trzy dni. No jest mniejszy. Tak może ma kilogram. No ale fajny szóstaczek też. <laughs> No i następny. Proszę bardzo. No ale dzisiaj fajny dzień mam. No ale już ten kolor taki jest inny, już jaśniejszy. Hm, tego rzuciku. Szóstaczek. No młody byczek chyba. Młodego byczka fajnie. Luks. <laughs> Ale jestem zadowolony. Ale taka beznadzieja ostatnio była. Te parę dni. No i proszę bardzo. Hmm. Luks. No mówię. Teraz pogoda taka, aż mi się nie chce chodzić normalnie, ale, ale, ale już takiego do, dopała dostałem, że niesamowicie powerka, że no jeszcze jest, nie wiem, około godziny jedenastej. No to jeszcze jest trochę czasu, może jeszcze się coś znajdzie. No na razie dziękuję za uwagę. Daszbur. Ale taki w różowy kolor aż przychodzi. Daszbur. <laughs>